Jestem posiadaczem srebra i złota i dziś chcę podarować Ci to, co cenię najbardziej. Sekret prawdziwego dobrobytu, który nie kryje się tylko w dobrach materialnych, ale w sercu pełnym miłości, dobroci i wierności. Pierwszym krokiem w tej podróży ku obfitości jest nauczenie się kochania bliźniego jak siebie samego. Miłość jest fundamentem, na którym rozwijają się wszelkie cnoty. Jest cierpliwy, jest miły, nie zazdrości, nie przechwala się, nie jest pyszny. Praktykując miłość, otwierasz drzwi, aby pomyślność napłynęła nie tylko do twojego życia, ale i do życia wszystkich wokół ciebie. Czy jesteś przygotowany na wielkie błogosławieństwo od Boga? Czy wiesz, że wystarczy, że poprosisz, a On cię wysłucha? Zostaw w komentarzach wierzę, aby wyrazić swoje dzisiejsze błogosławieństwo. Po drugie, życzliwość jest wyciągniętą ręką, aby pomóc, nie oczekując niczego w zamian. Bycie życzliwym oznacza oferowanie światu najczystszej esencji swojego istnienia, bez masek i ograniczeń. Życzliwość przenosi góry, zmienia rzeczywistość i leczy serca. Praktykując ją, odnajdziesz radość i satysfakcję, jakiej nie da ci żaden skarb materialny. Kolejnym filarem tej boskiej pomyślności jest dobroczynność. Chodzi o coś więcej niż tylko pomoc materialną. Jest to stan umysłu, w którym dostrzega się potrzeby innych i podejmuje się działania mające na celu ich zaspokojenie. Gdy działamy z miłością, stajemy się narzędziami mojej woli, szerząc światło i nadzieję, gdziekolwiek pójdziemy. Dobroczynność oczyszcza duszę i wzbogaca od wewnątrz. Wierność Bogu utrzymuje cię na ścieżkach dobrobytu. W świecie pełnym niepewności i pokus, wierność moim naukom jest prawdziwym aktem odwagi i siły. Wierność jest fundamentem, który podtrzymuje twoje życie i pozwala ci nie zboczyć z drogi, którą dla ciebie zaplanowałem. Dzięki temu zyskujesz pewność siebie potrzebną do stawienia czoła każdemu wyzwaniu, wiedząc, że nie jesteś sam. Miłość Boga jest tym, co karmi cię i odnawia każdego dnia. Kochanie mnie ponad wszystko jest zaproszeniem do głębokiej i osobistej relacji ze mną. Ta miłość pozwala ci patrzeć na świat oczami wiary, mieć nadzieję wbrew wszelkiej nadziei i działać z przekonaniem, że jestem przy tobie na każdym kroku, który stawiasz. Ostatecznie nadzieja i odwaga są światłami, które prowadzą nas przez życiowe burze. Nadzieja pozwala nam patrzeć w przyszłość z optymizmem, wiedząc, że nadejdą lepsze dni. Odwaga to siła pozwalająca stawiać czoła wyzwaniom, walczyć z przeciwnościami losu i nigdy się nie poddawać. Gdy masz nadzieję i odwagę, Nie ma przeszkody, której nie możesz pokonać, ani góry, której nie możesz wspiąć się. Zawsze pamiętaj, jestem z Tobą, wzmacniam Cię, pomagam Ci i podtrzymuję Cię moją wierną prawą ręką. Ta podróż ku dobrobytowi to ścieżka, którą budujemy razem, krok po kroku, zawsze do przodu, zawsze w górę. W tym duchu zapraszam Was do śledzenia tego przesłania, w którym będziemy kontynuować zgłębianie wymiarów duchowego i materialnego dobrobytu, jakie dla Was przygotowałem. Kontynuując naszą podróż ku boskiej pomyślności, ważne jest, abyśmy dalej pielęgnowali życzliwość i miłosierdzie, zakorzeniając te wartości głęboko w naszym sercu. Dzięki tym cnotom Twoje życie będzie nieustannym źródłem światła i inspiracji dla innych. Życzliwość nie zna granic i wyraża się poprzez proste czyny, które mają moc odmieniania codziennego życia. Może to być uśmiech, miłe słowo, gest zrozumienia i cierpliwości. Każdy akt dobroci jest jak zasiane przez ciebie nasiono, którego owoce rosną w obfitości, karmiąc nie tylko ciebie, ale i innych wokół ciebie. Prawdziwy dobrobyt rozkwita, gdy dzielisz się życzliwością bez miary. Miłosierdzie z kolei jest miłością w działaniu. Zachęca cię do spojrzenia poza własne pragnienia i potrzeby i udzielenia pomocy tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Praktykowanie miłosierdzia oznacza uznanie, że wszystko, co posiadasz, jest pożyczką od Boga i że dzieląc się, po prostu przekazujesz błogosławieństwa, które zostały ci powierzone. W tym akcie dawania odnajdziesz wdzięczność, która wzbogaci twoją duszę i jeszcze bardziej zbliży cię do mnie. Zachęcam was także do poszukiwania sprawiedliwości i równości na tej drodze. Prawdziwa dobroczynność nie polega jedynie na łagodzeniu przejściowego cierpienia, lecz na pracy nad eliminowaniem przyczyn niesprawiedliwości i nierówności. Może to oznaczać wspieranie edukacji, promowanie równych szans lub obronę praw osób najmniej słyszanych. Kiedy walczysz o sprawiedliwość, dostosowujesz swoje działania do niebiańskich zasad, a każde zwycięstwo nad niesprawiedliwością jest krokiem w stronę bardziej dostatniego i harmonijnego świata. Refleksja i praktyczne zastosowanie. Zachęcam Cię teraz do zastanowienia się nad tym, w jaki sposób możesz włączyć życzliwość i dobroczynność do swojego codziennego życia. Może zacząć się w domu, od uwagi i troski o rodzinę, a rozszerzyć na społeczność poprzez wolontariat lub wspieranie projektów społecznych. Pamiętaj, że każdy mały gest ma znaczenie i że Twoja możliwość oddziaływania na świat zaczyna się od decyzji o działaniu. Ponadto szukaj możliwości stania się agentem zmian.
Możesz to zrobić poprzez swoją pracę, w której możesz promować etyczne i uczciwe praktyki, lub poprzez edukację, w której możesz uczyć i inspirować młodych ludzi, by żyli życiem wypełnionym miłością i służbą. Kontynuacja podróży. Ustanawiając te wartości w swoim życiu, zbudujesz solidny fundament dla dobrobytu, który chcę ci dać. Następna część naszego kazania będzie poświęcona temu, w jaki sposób wierność Bogu i miłość do mnie mogą całkowicie odmienić Twoje życiowe doświadczenia, przynosząc trwały pokój, zadowolenie i obfitość. Kontynuując naszą podróż ku boskiej pomyślności, dochodzimy do kluczowego punktu – wierności Bogu i bezwarunkowej miłości do Niego. To najcenniejsze klejnoty, jakie możesz pielęgnować w swoim sercu, ponieważ z nich pochodzi prawdziwy pokój i radość. Wierność Bogu, wierność Bogu oznacza pozostawanie wiernym Jego drogom i zaufanie Jego obietnicom, nawet jeśli okoliczności są trudne. Wierność wymaga, abyś cały czas patrzył na mnie, zawsze szukając mojej woli w swoim życiu. Jest to codzienne zobowiązanie do wyrzekania się tego, co światowe i ulotne, na rzecz prawdziwego i wiecznego bogactwa. W tym świecie nieustannych zmian i niepewności wierność mnie oferuje solidną kotwicę, bezpieczne schronienie. Jeśli pozostaniesz wierny, nawet pośród burz, zapewniam cię, że otrzymasz pokój przewyższający wszelkie zrozumienie i siłę, by pokonać każdą przeciwność. Miłość do Boga, miłowanie Boga ponad wszystko jest pierwszym i najważniejszym przykazaniem. Miłość ta jest siłą napędową, która powinna kierować każdym aspektem twojego życia. Kochać mnie oznacza rozumieć, że wszystko, co istnieje i co się dzieje, znajduje się pod moją suwerenną i doskonałą kontrolą. Kiedy naprawdę mnie kochasz, twoje życie odzwierciedla tę miłość w każdym czynie, słowie i myśli. Nie jest to miłość oparta na ulotnych emocjach, ale stałe i stałe zaangażowanie w dążeniu do zadowolenia mnie ponad wszystko i wszystkich. Refleksja i praktyczne zastosowanie. Zachęcam Cię do zbadania swojego życia i zadania sobie pytania. Czy naprawdę żyję życiem wierności Bogu? Czy moja miłość do Niego jest widoczna w wyborach, których dokonuję każdego dnia? Ważne jest, abyś regularnie odnawiał swoje zaangażowanie wobec mnie, odnawiając swoją miłość i oddanie. Pomocną praktyką jest codzienne przeznaczanie czasu na modlitwę i czytanie mojego słowa. Te chwile są niezbędne, aby zacieśnić Twoją relację ze mną i poprowadzić Cię w Twojej duchowej podróży. Ważne jest również, abyś był częścią wspólnoty wiary, w której możesz wzrastać razem z innymi.
którzy podzielają Twoje wartości i w której możesz być narzędziem mojego pokoju i miłości dla innych. Kontynuacja podróży teraz. Gdy omówiliśmy już znaczenie wierności i miłości do Boga, w następnej części zajmiemy się nadzieją i odwagą jako niezbędnymi czynnikami, które pozwalają stawić czoła wyzwaniom życiowym i je pokonać. Zobaczymy, w jaki sposób cnoty te nie tylko wspierają Cię w trudnych chwilach, ale także pomagają Ci osiągnąć największe wyżyny duchowego i materialnego dobrobytu, jakie dla Ciebie przygotowałem. Kontynuując naszą podróż w kierunku prawdziwego dobrobytu, dochodzimy do dwóch podstawowych filarów – nadziei i odwagi. Te cnoty są niezbędne, aby stawić czoła wyzwaniom życia i osiągnąć błogosławieństwa, które przygotowałem dla każdego z Was. Nadzieja. Światło na końcu tunelu nadzieja to płomień, który nigdy nie powinien zgasnąć w Twoim sercu, nawet w najciemniejszych chwilach. To niezachwiana pewność, że bez względu na przeciwności losu istnieje boski plan działania, którego celem jest Twoje dobro. Nadzieja jest tym, co pozwala nam patrzeć dalej niż tylko na bieżące okoliczności i dostrzegać przyszłość pełną możliwości. Pytam Cię, drogi czytelniku, gdzie jest Twoja nadzieja dzisiaj? Czy opiera się na obietnicach przemijającego świata, czy też jest zakotwiczona w wieczności moich obietnic? Zachęcam Cię do refleksji nad tym, ponieważ prawdziwa i niezachwiana nadzieja ma moc odmienić Twoje życie. Odwaga. Siła do działania odwaga jest nieodłączną towarzyszką nadziei. Nie chodzi o brak strachu, ale o decyzję, by działać pomimo strachu. To odwaga pozwala Ci stawiać czoła wyzwaniom, pokonywać przeszkody i dokonywać wielkich rzeczy w moim imieniu. Łatwo jest się zniechęcić, gdy pojawiają się trudności, ale ja jestem z wami cały czas, dając wam siłę i odwagę do dalszego działania. Pamiętajcie o Jozuem, któremu nakazałem, aby był silny i odważny, nie dlatego, że nie stawiał czoła trudnościom, ale dlatego, że ja będę z nim dokądkolwiek pójdzie. Współpracuj ze mną. Refleksja i wezwanie do działania. Teraz zapraszam każdego z was do aktywnego udziału w tej refleksji. Przypomnij sobie niedawną sytuację, w której nadzieja i odwaga pomogły ci przetrwać trudną sytuację. W jaki sposób to doświadczenie zmieniło twoją perspektywę i wzmocniło twoją wiarę? Ponadto rzucam każdemu z was wyzwanie, abyście w tym tygodniu podjęli jedno konkretne działanie, które będzie wyrazem nadziei i odwagi. Może to być coś tak prostego, jak zwrócenie się do kogoś, kto ma problemy, lub coś tak ważnego, jak rozpoczęcie nowego projektu lub misji, którą odkładałeś.
Zamknięcie i zaproszenie do kontynuacji. Kończąc tę część naszego przesłania, pragnę, aby te słowa zainspirowały i wzmocniły każdego z Was. Droga do prawdziwego dobrobytu jest ciągła, pełna nauki i rozwoju. Mam nadzieję, że te słowa nadziei i odwagi zabiorą Państwo ze sobą i pozwolą, aby oświetlały Wam drogę na każdym kroku. Ta wiadomość nie musi się w tym miejscu kończyć. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak żyć pełnym i błogosławionym życiem, jestem tutaj, aby poprowadzić i wesprzeć każdego z Was w Waszej duchowej podróży. Niech nasze kolejne wspólne kroki będą pełne miłości, nauki i dobrobytu. Teraz chcę dać Ci bardzo ważne błogosławieństwo, które odmieni Twoje życie. Błogosławieństwo finansowe, którego wartość sam dla siebie wybierzesz. To szczególny moment refleksji i decyzji, w którym możliwość wyboru pozwala nam zrozumieć nie tylko wartość materialną, ale także duchową i emocjonalną tego, co otrzymujemy i co dajemy. Błogosławieństwo wolności wyboru w każdym z nas kryje się siła, dzięki której możemy dokonywać wyborów, które mogą zmienić bieg naszego życia. Dając Ci swobodę wyboru wartości tego finansowego błogosławieństwa, zachęcam Cię do zastanowienia się nad tym, co naprawdę cenisz. Zapytaj siebie, jaka wartość nadaje sens mojemu życiu? Jaką wartością mogę zarządzać mądrze i hojnie? Zasada siewu i żniw. Pamiętaj o biblijnej zasadzie siania i zbierania. Cokolwiek człowiek sieje, to i żąć będzie. Galatów sześć siedem. Zasada ta sprawdza się zarówno w sferze duchowej, jak i finansowej. Wybierając wartość swojego błogosławieństwa, siejesz także dla swojej przyszłości. Siej z wiarą, nadzieją i miłością, a będziesz przygotowany, aby zbierać obfitość w każdej dziedzinie swojego życia. Refleksja i decyzja. Zapraszam Was teraz do chwili głębokiej refleksji. Jak ocenisz wartość tego błogosławieństwa? Pomyśl o swoich potrzebach, marzeniach, a także potrzebach innych. W jaki sposób możesz wykorzystać to błogosławieństwo, aby poprawić nie tylko swoje życie, ale także życie ludzi wokół ciebie? Decyzja należy do ciebie i niezależnie od tego, jaką wartość wybierzesz, wiedz, że prawdziwe błogosławieństwo tkwi w tym, jak wykorzystasz to, co zostało ci dane. Hojność i roztropność w zarządzaniu finansami są oznakami mądrego i wdzięcznego serca. Wezwanie do działania i wnioski po zastanowieniu się i podjęciu decyzji co do wartości swojego błogosławieństwa, zachęcam Cię do podjęcia praktycznych kroków w celu wdrożenia tego wyboru. Można to zrobić poprzez określenie planu oszczędzania, inwestowania lub przekazywania części tych zasobów. Pamiętaj, mądre zarządzanie jest tak samo ważne jak samo błogosławieństwo.
A teraz, drogi czytelniku, mając w swoich rękach wolność wyboru, niech Twoje następne kroki będą kierowane mądrością, wdzięcznością i miłością. Niech to błogosławieństwo finansowe nie tylko zwiększy Wasze zasoby, ale także wzmocni Waszą wiarę i pogłębi Wasze oddanie wiecznym wartościom. Teraz, gdy wspólnie przeanalizowaliśmy ideę błogosławieństwa finansowego i mocy wyboru, chciałbym zaprosić każdego z Was do bardziej interaktywnej i wspólnej refleksji. Jest to dla nas okazja, aby wspólnie zastanowić się nad praktycznymi i duchowymi implikacjami tych idei w naszym życiu. Osobista refleksja nad błogosławieństwem. Jaką wartość uznałbyś za odpowiednią w kontekście swojego dobrobytu finansowego i dlaczego? Zastanów się, w jaki sposób ta wartość odzwierciedla Twoje osobiste priorytety i wartości. To pytanie ma pomóc Ci ocenić nie tylko swoje potrzeby finansowe, ale także Twoje zaangażowanie w odpowiedzialne i hojne zarządzanie tymi zasobami. Dwa. Wpływ na społeczność. W jaki sposób możesz wykorzystać część tych dobrodziejstw finansowych, aby pozytywnie wpłynąć na swoją społeczność? Chętnie dowiem się więcej na temat lokalnych projektów i inicjatyw, które mogłyby skorzystać z Twojego wsparcia. Dyskusja ta może utorować drogę konkretnym działaniom wzmacniającym więzi społeczne i promującym zbiorowy dobrobyt. Praktyki zarządzania finansami. Jakie znasz lub stosujesz najlepsze praktyki zarządzania finansami? Dzielenie się tymi praktykami może pomóc innym poznać mądrość finansową i zastosować ją we własnym życiu. Obejmuje to wszystko, począwszy od planowania budżetu i oszczędzania, po inwestowanie i dawanie. Historie nadziei i odwagi. Chciałabym zaprosić Was do podzielenia się osobistymi historiami o tym, jak nadzieja i odwaga pomogły Wam przezwyciężyć trudności finansowe. W jaki sposób te cnoty wpłynęły na Twoje decyzje i czego nauczyły Cię te doświadczenia? Wnioski i apel o dalszą refleksję. Zamykam tę część, zapraszając każdego z Was do kontynuowania tej rozmowy poza tą przestrzenią, czy to w gronie rodziny, grupy przyjaciół, czy wspólnoty religijnej. Mam nadzieję, że pytania i idee omawiane tutaj staną się inspiracją do inspirujących dialogów i transformacyjnych działań.